Ale przecież G dwadzieścia dziewięć jest za słaba i nie, to i trzeba jej pomagać w drifcie i się nie da nią driftować. Gościu, słuchaj. Popatrz, po lewej stronie masz widok z mojego Nissana, a po prawej z Assetto Corsy z G dwadzieścia dziewięć. Przypatrz się teraz na kierownicę. Popatrz teraz na ten moment, gdzie w tym samym czasie puszczam kierownicę. Zobaczmy, która szybciej się obkręci. Przekładkę zrobiliśmy w tym samym czasie. Na symulatorze nawet za późno ją złapałem, bo musiałem później zrobić korektę. Myślę, że nic więcej nie muszę udowadniać. Jak ktoś chce moje ustawienia kierownicy, to poradniki również są na kanale. Słuchaj, G dwadzieścia dziewięć to jest jak E trzy sześć wśród driftowozów, tylko z taką różnicą, że G dwadzieścia dziewięć mniej się psuje. <laughs> Obie rzeczy są najbardziej hejtowane i obie są najpopularniejsze w swojej dziedzinie. I porównywanie kierownic to jest jak porównywać właśnie B M W do takiego Nissana. Przykładowo taką B M W będziemy musieli kopnąć kilka razy sprzęgło, żeby zerwać przyczepność i zrobić jakiś drift. A na przykład Nissanem, gdzie mamy więcej koni, wstanie nam z samej mocy. Tak samo jest z kierownicami do symulatorów. Na obu nauczymy się driftować z taką różnicą, że jedna będzie miała lepsze parametry od drugiej, co przełoży nam się na płynność po prostu driftu. Więc jaką kierownicę mam kupić? Słuchaj, jeżeli stać ciebie na Nissana, no to kupujesz Nissana. Jeżeli chcesz trochę zaoszczędzić, no to kupujesz B M W. I tyle, po prostu. Osobiście na przykład wolałbym kupić sobie te G dwadzieścia dziewięć,